Ja jestem Qubek XD, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek z Brawl Stars. Będziemy otwierać sobie skrzynki, ale to nie będzie coś normalne, to nie będzie normalny opening. Więc tak, może nie przedłużajmy po prostu. Po prostu dajcie lajka, subskrypcję, no i kliknijcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o moich filmach. Więc tak, zaczynajmy! Już jestem. No i zaczynamy dzisiejsze otwieranie skrzynek, ale to zaraz, bo to nie będzie normalne otwieranie skrzynek. To będzie taka zabawa jakby otwórz i nie graj. Za chwilkę wytłumaczę zasady, ale jeszcze jedna sprawa. Tak, mam tutaj 40 skrzynek i dzisiaj będzie nowy zadymiarz na odcinku. Na pewno jeden będzie zadymiarz nowy. Jest to Bu. Mam Bu, mam 3000 pucharków i dzisiaj sobie go odblokujemy, no ale to zaraz. Najpierw otworzymy sobie tutaj te dwie skrzynki i odbierzemy inne nagrody, ale ja wam wytłumaczę, o co chodzi w otwórz i nie graj. Otwieramy sobie 40 tych skrzynek albo mniej. No i po prostu te postacie, które nam dropną, ja tutaj sobie na kartce wykreślam. No i nimi na pewno nie będziemy grali. No i później jak zostanie mi jedna albo kilka, no to sobie nią zagramy. No i tak to będzie wyglądać. Zobaczycie, jak to wyjdzie. Więc tak, zaczynamy otwieranie. Zbierzemy sobie tutaj pierwszą skrzynkę. Uwaga, co tu będzie? Mamy monety i uwaga, jest Barley. Więc sobie już tutaj wykreślę Barleya oraz Rosę. Rosa też wykreślona. No i mamy tu jeszcze bonus. Dobra, zbieramy sobie 150 monet. I kolejna skrzynka zadymiarza. No i tak, 30 monet. No i tutaj będzie Rico. Więc Rico i Rosa już była. Okej, tym razem Rico. Tutaj punkty mocy sobie damy byle komu. Może być Rosa. Mamy ulepszenie. Dobra, jeszcze tutaj 50. No ale słuchajcie, mamy Bu. Blokujemy sobie tutaj Bu. Tak jest, mamy zadymiarza na odcinku. Jest Bu. Dobra, trochę szybko mi się tutaj odblokowywał, ale mamy jeszcze tutaj 50 monet. I jeszcze tutaj sobie punkty damy też byle komu. O, Bu na przykład możemy dać. Okej. No to tak, teraz otwieramy sobie kolejne skrzynki.
Może będzie jeszcze dzisiaj jakiś kolejny nowy zadymiarz. Bull. Wykreślamy Bulla. No i wykreślamy sobie El Primo. Czyli Rosa, Rico, Bull, El Primo i Barley, nimi nie będziemy grali na pewno. Kolejna skrzynka. Nita. Więc wykreślamy sobie tutaj Nitę. Gdzie jest Nita? Tu jest Nita. Rico już wykreślony. Więc lecimy z kolejną skrzynką. Tutaj mamy Pam. Więc Pam wykreślamy. I wykreślamy też Jessie. Zostali nam Shelly, Colt, Brock, Dynamike, Poco, Mortis i Bo. Kolejna skrzynka. Jejku, naprawdę chciałbym jeszcze jakiegoś nowego zadymiarza dzisiaj. Colt wykreślamy. I Bulla mieliśmy już wykreślonego wcześniej. Kolejna skrzynka. Szybko je otwieramy. Rico już wykreślony. I El Primo też już wykreślony. Dlatego mam tyle tych skrzynek. No bo mogą się powtarzać bardzo dużo razy postacie. I tutaj jest Rico, który się znowu powtarza niestety. I jest nareszcie Mortis. Jest Mortis wykreślony. I mamy też ulepszenie. Kolejna skrzynka. Jest! Jest Daryl! Mamy dwóch zadymiarzy na odcinku! Tak jest, tak myślałem, że będzie dzisiaj nowy zadymiarz. Mamy Daryla! Jest, jest nowy zadymiarz. Jest! To dopisujemy sobie Daryla do listy. No i super! I mamy nowego zadymiarza! Wow! Ale się cieszę. Dobra, jest. Jest! Udało się. Mamy dwóch zadymiarzy na odcinku. Poco. Tutaj teraz wykreślony, ale się cieszę, dobra. Super. Fajnie, bardzo fajnie. Dalej jest Rosa, ona już była i Poco też już wykreślony. Wow. Ale super. 16 monet, no i Daryl. Darylem je zagramy. W takim razie. Mamy Dynamike'a. Dynamike'a też wykreślamy. Nagrywa się, tak, nagrywa się, dobra. Żeby nie było wpadki jak w poprzednim odcinku. Kolejne skrzynki. I tutaj jest Nita, która jest już wykreślona, z tego co mi się wydaje, tak. Jessie też jest już wykreślona. Zostały nam tak naprawdę trzy postacie. Shelly, Brock i Bo. Okej, ciekawe, ciekawe, dobra. Lecimy dalej. I dalej mamy Colta.
Więc Colt jest już wykreślony wcześniej, no i El Primo też już był wcześniej wykreślony. Dobra, kolejne skrzynki, lecimy. Duży ten opening, naprawdę duży. Jeszcze jest Colt znowu. I znowu Poco. Czy zostanie nam jeden zadymiarz? Mam nadzieję. No i tak. O, jest Brock. Więc wykreślamy Brocka w finale Shelly i Boo. W finale jest Shelly i Boo. Mam Mortisa i Nitę. Otwieramy dalej. Wow, myślałem, że będzie nowy zadymiarz. Nie, naprawdę fajnie, że Darryl dzisiaj wypadł. Czekajcie, się załaduje. Okej, już. Możemy dalej otwierać. Barley i Dynamike. Więc się powtarza. O, i 6 klejnotów. No i to super. No i fajnie, że jest 6 klejnotów. Chyba tak. Dobra, Poco i Jessie, no to powtarzają się. Shelly i Boo, żeby oni mi dropnęli tutaj. Ktoś z nich. Pam i Shelly! Więc w dzisiejszym odcinku zagramy sobie naszą nową postacią Boo. Dobra, resztę skrzynek nie otwieramy. Mamy 16 zadymiarzy. O, ale fajnie. Mamy Boo i Darryla. Ale sobie jeszcze ulepszymy tutaj Boo. I sobie nim zagramy. Dobra, lecimy sobie na solo zagrać Boo. Ponieważ on dzisiaj wygrał, on dzisiaj nam nie dropnął ani razu. Więc to Boo sobie zagramy. Okej. Właśnie chciałem nim zagrać. Od razu wam mówię, że to jest moja pierwsza gierka nim. Więc jak będę słabo grał, to nie mówcie jakoś źle. Ale ja po prostu jeszcze nim nie grałem i nie za bardzo jeszcze nim umiem grać. Kurde. Fajna postać nawet. No fajna, fajna postać. Mi się podoba. Gra tym zadymiarzem. To teraz będziemy po Tika lecieć. Kurczę. Trochę trudno wycelować, bo on ma mało ten. Niezbyt szeroki jest ten jego zasięg. Może odejdę trochę. Kurczę, kurczę, nie wiem, nie wiem. Tam są jacyś. Tam jest Pam. O, o! Kurczę, może ulta będę miał, bo on ma na ulcie miny. Też bym właśnie chciał mieć. Oj! Teraz jakbym trafił tu w niego. Czy trzeba mieć niezłego cela, żeby nim grać. Oj, ten już gość ma ulta. Ja jeszcze nie.
No nie, rzucił na mnie ulta. I teraz... Aj, rzuciłem niepotrzebnie. Ale mamy wielkie starcie, może będzie win. W pierwszej gierce Bull może będzie win. Nie no, wątpię. Mamy tutaj Pam. Nie, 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 nie będzie wina. Nie będzie wina. Dobra, jest drugie miejsce. I tak świetny wynik, jak na moją pierwszą gierkę Bull. Super. Jeszcze sobie otworzymy kolejną skrzynkę.
I am guided by the spirits.
Otworzymy sobie kolejną skrzynkę. Tak sobie już otworzymy. Na luzie. No i sobie zagramy kolejną gierkę Bo. Fajnie, że akurat on mi tutaj wypadł, bo chcę sobie nim troszkę pograć na razie.
I am guided by the spirits.
Jak nam starczy czasu, to może jeszcze raz zagramy. Dobra. O nie. No nie. Dobra, muszę się tutaj podleczyć. No wszyscy na tej mapie nim grają. Prawie wszyscy. Ja nie mam żadnego cubesa. Niedobrze. 8 zadymiarzy mi pozostało. Znaczy 7 do zabicia. A ja nie mam cubesów. A tu jest Spike. Niedobrze. Dobra, ja się poddaję. Chociaż nie! Mam pierwszego killa, bo... Dobra. Nie. Ta mi gierka niezbyt wyszła. Ale przynajmniej mam killa. I drugą rangę. Więc spoko. Otworzymy sobie kolejną skrzyneczkę. I jeszcze chyba raz sobie zagramy. Poco i Dynamike i 3 klejnoty. Super. No to jeszcze raz na solo. Okej, no tutaj przynajmniej będziemy mieli cubesa jednego. A może nawet dwa. No, spoko. Dwa cubesy. I lecimy na podbój mapy. Nie, Piper. O, dobrze, Piper zabili. Ech.
Ile to jest buł? Mam 3 power cubesy. Nie wiem. Tutaj sobie trochę pochodzę. On ma tutaj dobrego cela. Trzeba mieć naprawdę dobrego cela, żeby dobrze grać buł. No bo to nie jest łatwa postać. Z tego co widzę. On gdzieś tutaj rzucił miny. To jest Mortis, nie wiem. No dobra, uciekam. Uciekam, chociaż... Ale mogłem tego Mortisa zabić. Jeszcze za bardzo siły tej postaci nie znam, bo dopiero trzeci raz nią chyba gram. Nie wiem. Nie. Dobrze, to ja nim nie gram. Dobra. Już. Miejsce piąte. No i dobra, jeszcze sobie jedną skrzynkę otworzymy i będziemy kończyć odcineczek. Albo może więcej tych skrzynek. Shelly, Poco. Może wszystkie otworzymy. Shelly i Barley. Ulepszenie. Pam i El Primo. Brock i Bull. I podwajacz żetonów. Mortis tutaj był i Pam i klejnoty. Fajnie. Colt i Bo i znowu klejnoty. No, trochę mi tu leci. Shelly, El Primo. Barley i Colt. Bo i Shelly. O, i bilety na wydarzenie. Razy jeden. Nita i Shelly. Bull i Bo. Barley i Rico i klejnoty. O, i tutaj Barley, Bo i znowu bilet. Nita i Shelly. Poco i Mortis. No i jeszcze Poco i Pam. No i jeszcze tutaj ostatnia skrzynka. Rico i El Primo. No tak więc ja już będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i pa pa!